Cześć, witajcie. Jest Grysiak
I jest Goździewski.
i jest Krzysztof Drozdowski, nasz dzisiejszy gość, historyk, pisarz, bydgoszczanin. No, spotkaliśmy się dzisiaj, żebyś nam powiedział, opowiedział, jak to w historii wyglądało z innymi pandemiami. Dzisiaj przeżywamy pandemię koronawirusa, COVID dziewiętnaście. Ty masz wiedzę, jak to w historii było z Hiszpanką, z dżumą, z innymi tego typu pandemiami. Mnie najbardziej interesuje,
Z innymi cholerami, <laughs> można powiedzieć.
mnie najbardziej interesuje i od tego bym chciał zacząć naszą rozmowę, pandemia czy epidemia tyfusu w Bydgoszczy, bo każdy bydgoszczanin jest nazywany przez naszych sąsiadów z zamiedzy tyfusem. My im się odwdzięczamy i nazywamy ich krzyżakami. Taka jest nasza miłość od wieków, od tam siedemset lat bodajże, jak ten tyfus się rozszalał w Bydgoszczy. No i doszedł do Torunia. I opowiedz może, od tego zacznijmy, jak, jak to wyglądało w tamtych czasach?
No, miłość bydgosko-toruńska jest tutaj od czasów e, krzyżackich. E, oba miasta się zwalczały, bo e, leżały na styku. Bydgoszcz była w państwie polskim, Toruń został założony przez Krzyżaków i, i wspierał tutaj właśnie to państwo krzyżackie. Natomiast tymi epi- z tą epidemią tyfusu, no ciężko mówić o epidemii, bo to oficjalnie nie zostało tak nazwane, natomiast no, choroba tyfusu praktycznie była przy każdym większym konflikcie zbrojnym, który dotykał nasze miasto, chociaż i nie tylko nasze miasto, bo to ogólnie praktycznie na całym świecie, gdzie wojowali żołnierze, tam był tyfus. Takie dwie największe, no to w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku, kiedy w przeciągu od maja do stycznia tysiąc sześćset dwudziestego piątego roku zmarło około pięciu tysięcy bydgoszczan, czyli tak przez rok czasu. A później ta taka bardziej znana epidemia, to, która wybuchła, wybuchła dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset piątego roku, czyli w tych czasach epoki napoleońskiej, no to właśnie stąd wzięło się to, że torunianie na nas, krzyżacy, <laughs> na nas wołali właśnie tyfusy. No ta choroba oczywiście dotykała wszystkich żołnierzy, na, na froncie, żołnierzy gdzieś tam w jednostkach tyłowych, ale też i no, niestety biedną część mieszkańców naszego miasta, zwłaszcza na przykład tutaj o, o, obszar Szwederowa, czyli tej Bydgoszczy południowej.
Wtedy jeszcze trzeba powiedzieć, że Szwederowo to były przedmieścia, także to było peryferia.
No tak, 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 to mówię miasto, ale to oczywiście przedmieście jak najbardziej. Szwederowo nazwa od, od, od potopu szwedzkiego oczywiście się wzięła, bo stamtąd Szwedzi stali na wzgórzu i komendowali zdobyciem Bydgoszczy, ale to już taka dygresja. Później też generał Jan Henryk Dąbrowski stał na szczycie, na wzgórzu szwederowskim i dowodził insurekcją kościuszkowską w Bydgoszczy, zdobywaniem miasta z rąk pruskich. Także to Szwederowo ma takie militarne wątki.
Ale powiedz mi, wróćmy, wróćmy do tematu wiodącego, czyli do tej pandemii. Powiedz mi, jak ta pandemia wybuchła, zaczęło się od Szwederowa, bo też troszeczkę czytałem na ten temat. Biedota, bo to jest dur brzuszny inaczej zwany, bierze się to z, z słabej higieny. Ludzie warzywa, owoce jedli, nie myjąc ich i, i stąd się ta choroba głównie za, zaczęła. Czy masz wiedzę, że czy miasto było wtedy odcięte, czy kupcy, którzy przyjeżdżali do Bydgoszczy, zostawali na rogatkach i nie zostali wpuszczani do miasta? Jak to wyglądało wtedy?
Nie, no oczywiście trzeba wiedzieć, że każda pandemia, każda epidemia i większość chorób bierze się praktycznie i brała się w naszej historii zwyczajnie z braku higieny. No, kiedyś tej higieny nie stosowano, tak powiedzmy, jak dzisiaj nie stosowano kąpieli, e, jakichś tam dezodorantów, takich rzeczy. To jest dopiero wymysł tutaj nasz współczesny, a kąpiele to tak naprawdę znamy dopiero gdzieś od powiedzmy dziewiętnastego wieku. Wcześniej oczywiście są opowieści o Kleopatrze kąpiącej się w mleku, tak, ale to są oczywiście wyjątki od reguły, więc tej higieny absolutnie nie stosowano. Chodzili ludzie czasami nawet miesiącami w tych samych ciuchach, a jeśli już zażyli kąpieli, to znaczy, że wpadli do rzeki i przy okazji było pranie, więc na tym mniej więcej to niestety polegało. Średniowieczne miasta, czy też późniejsze nawet trochę, w późniejszych trochę czasach, to był ogromny fetor na ulicach, te wszystkie fekalie i tak dalej, to też opróżniano z wiader na ulicę, więc ciężko było w ówczesnych miastach, by nam było, nam ludziom współczesnym wytrzymać. Więc tak, wzięło się to oczywiście ze Szwederowa, z tej najbiedniejszej dzielnicy, najbiedniejszej, ale zawsze też najbardziej patriotycznej, co warto podkreślać. No i od Gdy mieszkańcy byli okuci w różne wełniane czy też innego rodzaju materiały, no to te zarodki sobie żyły tak jak wszy, bo przez wszy to właśnie przechodzi, przechodziło z człowieka na człowieka ta choroba. Różnie nazywana i to wielkim pomorem, i, i, i tyfusem, i, i ospą, no to, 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 to naprawdę było różnie nazywane. Także to, to właśnie z tego się wzięło, z tej, z tej biedoty, od szczurów też. A co do tego, czy zamykano miasta i tak dalej, no nie, oczywiście nie stosowano żadnych takich restrykcji, jak to mamy teraz. Praktycznie to, co się dzieje teraz, to pierwszy raz w historii spotykamy się z czymś takim, żeby wyłączyć gospodarkę, żeby zamknąć miasta, czy tam zamknąć granice kraju, zamknąć ludzi w domach i tak dalej. Tego oczywiście nikt nie stosował, a choroby były po prostu uznawane jako no, coś powszech, powszechnego. No, ciężko było mówić, żeby ludzie zaczęli panikować powiedzmy w tysiąc osiemset piątym roku, a za dwa lata była, panowała tutaj kolejna epidemia i po dwóch latach znowuż kolejna, także praktycznie Bydgoszcz co kilka lat była do, dotykana różnymi takimi chorobami jak malaria, jak tyfus, jak, jak, jak ospa, później Hiszpanka też, ale wcześniej też różne epidemie grypy. Także te choroby były bardzo powszechne i było bardzo dużo. To był praktycznie nieodłączny element ówczesnego życia i gdyby stosowano takie działania, jak teraz stosuje rząd, no to oczywiście nie byłoby mowy o żadnym rozwijaniu się i w ogóle żadnym funkcjonowaniu.
Ja, <clears throat> że ja tak troszeczkę wejdę w słowo, bo niestety robię też tutaj za reżyserkę i tak widziałem, że przez chwilę miałem problemy techniczne, musiałem tutaj latać, skakać, pewnie to zobaczycie, jak będziemy oglądali to spokojnie na Facebooku, ten zapis, moje wariacje i walki tutaj z, raz z kamerą i, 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 i z obrazem. Teraz już to opanowałem, także już wracam do was. Bardzo ciekawe słowa, które mówiłeś o, o tyfusie. A znasz jakiś do, dowcip o tyfusach, czy, czy coś bardziej na wesoło, żeby to zmienić?
<laughs> Nie, szczerze powiem, że, że nie. Do dowcipów jakieś tam swego czasu słyszałem, ale nie utkwiły mi w pamięci. Bardziej skupiam się jednak na, na wyszukiwaniu różnych faktów niż <laughs> dowcipów z naszej historii.
No dobra, ale a coś słyszałeś na temat Hiszpanki, bo Hiszpanka, e, <clears throat> e, epidemia czy pandemia grypy pod nazwą Hiszpanka to też nie pochodzi od Hiszpanii, czy coś więcej? Bo to też było chyba dość groźne i tak się chyba mi się wydaje, e, rządzący i na świecie bali się, że będzie powrót, powtórka Hiszpanki, bo tam zginęło ponad pięćdziesiąt milionów ludzi.
No Hiszpanka to tak, z Hiszpanką wiąże się dosyć sporo informacji, nawet w naszym regionie, bo stosunkowo niedawno przecież to było ledwo sto lat temu, więc co to jest dla historii. No Hiszpanka przybyła do nas na kontynent europejski z Ameryki tak naprawdę. To żołnierze amerykańscy, przybywając pod koniec pierwszej wojny światowej na kontynent europejski, głównie do Francji, no przywieźli właśnie tę chorobę ze sobą w postaci, w postaci różnych wszy, pluskiew, szczurów, którzy, które na statkach były dosyć powszechne. No i ci żołnierze po prostu przyjeżdżali, dlatego wyładowywali, wyładowywali się we Francji, dlatego tam też były największe skupiska tej choroby. A następnie, gdy niektórzy dostawali się do niewoli na przykład i przyjeżdżali, przywożono ich na nasz teren, tutaj do naszego miasta czy tam regionu, no to zarażali wtedy kolejne osoby, najpierw personel medyczny, który tam miał z nimi styczność, a następnie no, resztę społeczeństwa. I tak naprawdę Hiszpanka wybuchła dopiero w okolicach marca, kwietnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, więc praktycznie pod koniec pierwszej wojny światowej. I jej koniec nastąpił mniej więcej w styczniu, lutym właśnie tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, czyli prawie rok, przez prawie rok, różnie się tutaj szacuje, mówi się o od pięćdziesięciu do stu milionów nawet ofiar. Wcześniej się to liczyło znacznie więcej, liczyło, no to są szacunki oczywiście, bo dokładnych liczb nie da się tutaj podać, zwłaszcza że nakłada się, nakładają się na siebie dwie rzeczy. Jedna to jest właśnie koniec drugiej wojny światowej i ofiary wojenne plus no, powojenne zmarli od ran, którzy umierali przecież jeszcze z ran pierwszowojennych i, i nawet dwa lata później, a jednocześnie właśnie ta Hiszpanka się na siebie nakłada. A jeszcze inna rzecz się na siebie nakłada, czyli trzecia rzecz, czyli odzyskiwanie przez państwo polskie niepodległości. I stąd też Polacy tak bardzo tej wiedzy o tej Hiszpance nie mieli. Zresztą zajmowaliśmy się właśnie zupełnie innymi sprawami niż sprawami higieny i medycyny, bo zajmowaliśmy się właśnie sprawą odzyskiwania niepodległości i bardziej się niż tej Hiszpanki, to baliśmy się kolejnej choroby, która miała do nas przyjść z Azji Środkowej, tam mniej więcej właśnie z Chin, czyli jak dzisiaj koronawirus. Tego żeśmy się bardziej obawiali, że to stamtąd kolejna choroba do nas dojdzie, a jakby nie spodziewano się, że to będzie zupełnie co innego i z zupełnie innej strony.
Mówi się, że właśnie zmarło około do tych stu milionów osób, ale mówię, no ciężko jest to rozróżnić ofiary wojny, a ofiary tutaj samej grypy. W Bydgoszczy jak już...
Powiedz mi, Hiszpanka to nie była takim szczepem grypy, która atakowała przedział wiekowy między dwadzieścia a czterdzieści lat, bo tam głównie statystyki pokazują, że ten przedział wiekowy najbardziej dotknęła ta choroba, <clears throat> bo w tej chwili mamy COVID dziewiętnaście, gdzie najbardziej atakuje te ludzi powyżej no, starszego wieku, nie? Czy te choroby są tak bardziej nakierunkowane?
No tak, no to było tak, że głównie dwadzieścia do czterdziestu lat, oczywiście można tak to zawęzić, no głównie dlatego, że w tym wieku właśnie byli żołnierze, którzy ją roznosili i którzy głównie na nią chorowali na początku i dopiero później zarażali następne osoby, więc, więc możemy to przyjąć, że to właśnie dokładnie w takim wieku mniej więcej ludzie chorowali, ale starzali się tak jak i teraz, i młodsi, i starsi.
Powiedz mi, powiedz mi Krzysztof, powiedz mi Krzysztof, bo mnie to bardzo interesuje, podejrzewam, że naszych widzów też to zainteresuje, bo jest ciekawa historia, skąd się ta nazwa w ogóle wzięła Hiszpanka, bo ta choroba mówi, że pochodzi z Ameryki, przywieźli ją amerykańscy żołnierze, a cały świat nazywa tą chorobę Hiszpanką.
Natomiast co ciekawe...
To Goździewski dopowiedz, jak wiesz.
O, jak wiesz, to dopowiedz właśnie.
Nazwa się, słuchaj, nazwa się wzięła z tego, że najwięcej zachorowań było właśnie w Hiszpanii i Hiszpanie jako pierwsi prowadzili statystyki i brali pod uwagę te osoby, które zmarły.
O,
Inne kraje europejskie tych statystyk nie prowadziły. Zachorowanie w tamtych krajach, czy we Francji, czy w Niemczech było podobne co do Hiszpanii, ale tylko Hiszpanie tak naprawdę pokazywali liczby i dlatego tak okrzyknięto, że tam była największa liczba zachorowań.
no właśnie, o właśnie, widzisz, dobrze to przypomniałeś. Natomiast chciałem powiedzieć o tym, jak do tej Hiszpanki pode, podchodzono tutaj w naszym mieście, bo to jest dosyć, można powiedzieć, humorystyczne, patrząc z dzisiejszego punktu widzenia. Gdy już jakby zorientowano się, z czym mamy tutaj u nas do czynienia, no to oczywiście w, również w prasie bydgoskiej, w Dzienniku Bydgoskim były zalecenia lekarskie, no jak z tą chorobą tutaj sobie poradzić, no i co też ci lekarze radzili. No na początek to oczywiście położyć się najlepiej na dwa tygodnie do łóżka, wypocić, wygrzać i, i, i po prostu przeleżeć tą chorobę. To było powszechne, ale też zalecano na przykład picie ciepłego mleka <laughs> i to jakoś miało też pomóc na tą, na tą chorobę. Wiadomo, mleko ma różne tam kultury bakterii, ale no, na grypę hiszpankę absolutnie nie, nie pomagało, a lekarze jednak to zalecali, nie do końca wiedzieli, co mają z tym zrobić, ale główne zalecenie to właśnie było położyć się do łóżka, próbować się wypocić, no i pić dużo ciepłego mleka właśnie.
Wspomniałeś, że nie jesteś lekarzem i na tych nowych pandemiach się nie znasz, ale jesteś historykiem i znasz się na starych tematach, na, tak jak fajnie opowiedziałeś na temat tyfusów w Bydgoszczy. Powiedz mi, bo jedna z książek, którą czytałem dosyć dawno, ale, ale to była Dżuma. Czy masz też wiedzę na temat tamtej epidemii, która wybuchła bodajże w Konstantynopolu? To teraz to miasto się troszeczkę inaczej nazywa niż, niż wtedy.
No teraz to jest Istanbul. <laughs> No tak, Dzuma Justyniana to jest, to była pierwsza uznana przez, powiedzmy, naukę, przez świat nauki pandemia, która dotknęła świat. Pierwsza taka oficjalnie zarejestrowana. Ona w Konstantynopolu zbierała bardzo obfite żniwo, nawet pięć tysięcy osób dziennie, tak się mniej więcej historycy szacują. Wcześniej mówiono o dziesięciu tysiącach, ale to troszeczkę przesadzone. Tu akurat wiem, skąd wzięła się nazwa Dzuma Justyniana, dlatego że zachorował na nią właśnie cesarz Justynian i dokładnie w trzysta dziesiątym roku na tę chorobę właśnie tuż po przyjęciu na łożu śmierci chrześcijaństwa właśnie zmarł w trzysta dziesiątym roku, dlatego też nazwano tę chorobę dżumą Justyniana od, wiadomo, naj, najbardziej tutaj istotnej osoby ówczesnego świata. No i ona dotknęła dużą część Europy, no praktycznie większą część świata nawet można powiedzieć. Gdzieś szacuje się, że mniej więcej około nawet pięciuset milionów osób zostało dotkniętych tą chorobą na całym świecie. Oczywiście też przyszła do nas właśnie z Azji Środkowej, czyli dokładnie tak jak teraz.
A wracając do, z powrotem do tej naszej pandemii, epidemii, o której rozmawiamy, mamy tam e, cały czas podział na pierwszą i drugą falę. Zawsze mówią, że ta druga fala jest zawsze groźniejsza niż ta pierwsza. Czy w momencie kowida
Zawsze tak było, nie zawsze, nie, nie, to, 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 to chyba nawet nie do końca nawet prawdziwe informacje tak naprawdę. My się teraz obawiamy tej drugiej fali, która według ministra Szumowskiego ma nastąpić jesienią. Natomiast w historii to właśnie przeważnie było, bywało tak, że chociażby z samą dżumą, która, dżumą Justyniana, która była, czy z czarną ospą, one się po zakończeniu, powiedzmy, tego epicentrum, one się powtarzały co kilkanaście, kilkadziesiąt nawet lat, ale przeważnie już były w dosyć zmutowanej wersji, znacznie łagodniejszej i nie niosły za sobą takich ofiar. Oczywiście, wiadomo, kilka osób na pewno zmarło, ale to już nie były tysiące czy, czy miliony, tak jak to było w tym, w tej powiedzmy pierwszej fali, tak? Tak samo z grypą hiszpanką było, że ona powróciła pod koniec dziewiętnastego roku, ale już właśnie była zmutowana. Też organizm człowieka był trochę bardziej do niej już przyzwyczajony, złapał tego wirusa, więc się uodpornił. No i ta, te choroby, te pandemie nie łapały już takiego, takiej, nie było już takiej śmiertelności, jak to było w tej pierwszej fali. A jak dziękuję bardzo Wam za, za rozmowę.
Dziękujemy Ci.
Dziękuję wszystkim, którzy nas słuchali i jeszcze będą słuchali. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze ponownie będę mógł u Was zagościć.
Nie ma problemu, zawsze jesteś u nas mile widziany. Czyli żegnamy się z Bydgoszczy słonecznej, w międzyczasie zdążyło nam słońce zajść. Był Grysiak
I był Goździewski.
No i był Drozdowski.
i nasz gość Krzysztof Drozdowski.